Siemano, z tej strony Mieczyk, no i tutaj macie skiny dla aktywnych widzów, także zapraszam wszystkich do opisu, tam macie jak je wygrać, lajkujcie, subskrybujcie, no i komentujcie odcinki. No i oczywiście tutaj macie darmowe kody do csgo Skinsa na moim Discordzie, także hashtag kody csgo Skins. No i na samym początku zaczniemy sobie oczywiście od losowania zwycięzcy z poprzedniego odcinka. Standardowo polecimy. Nie.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap, z kodem Mieczyk dostajecie 35% bonusu do wpłaty.
No nie jest to killer, przykro mi bardzo, ale nie spełniłeś wymagań, naćpany. Nieźle to leci, lubię sam gotować, mam do tego małą pasję. No tortilka na szybko, kurczak, wołowina, sosik. No i jest elegancko. No i ja tutaj wysyłam ci od razu skina, gratulacje. Lecimy teraz na CSGO Skinsa, tutaj macie skiny dla wpłacających z kodem Mieczyk. Ursus Knife, Shadow Daggersy, inne piękne skiny. Tutaj klikacie plusik, wpisujecie kod Mieczyk. Oczywiście z kodem Mieczyk macie plus 10 i 2 zł i 10 groszy na start, plus 10% do wpłaty. No i musicie być pełnoletni, także powodzonka, takie są tutaj wymagania. Na sam początek oczywiście daily case, no tutaj mój widz zdobył 150 zł, no to czemu ja tutaj bym nie mógł zdobyć takiego pięknego skina, no kurczę, no proszę cię csgo Skins, chociaż, a w sumie nie jest źle, nie jest źle, 46 groszy za darmo, nie powinniśmy tutaj, myślę, że narzekać. Jeszcze sobie otworzymy dodatkową jeszcze jedną skrzynię, którą można znaleźć u mnie na Discordzie, czyli Facebook Case. Tutaj macie oczywiście wszystkie kody nowe na CSGO Skinsa, wszystkie darmowe skrzynie, także jeśli ktoś chce dołączyć po prostu, no to zapraszam. No i Facebook Case daje nam Sandmesha Skara za 8 groszy, także no piękna kwota, zajebista. Lecimy jeszcze sobie tutaj z wróżbą, czyli będzie to, albo nie, nasza wróżba będzie to pit stop na Jester Mode, także skrzynka, która naprawdę bardzo ładnie wczoraj oddała, no i zobaczymy, czy dzisiaj również będzie tutaj no tak pięknie fajna WP, AWP Redline, połowa zwrotu, także nie jest najgorzej, no ale lecimy oczywiście na najlepsze, czyli na Case Battle. Tutaj można najwięcej oczywiście zarobić, można najwięcej stracić, ale największe są również emocje, także 73 zł pierwsza bitwa na przepałkę. Trzeba troszeczkę rozgrzać maszynę losującą przed jakimiś grubszymi bitwami. No i dzisiaj będziemy robić tutaj metodę 100% na kosę, także zostańcie do samego końca. Jeszcze dwie bitewki maksymalnie, no i będzie bitwa tutaj no 100%, na pewno będzie kosa zrobiona, także mam nadzieję, że wam się spodoba. No i lecimy tym razem na 3 osoby underdoga. Damy sobie Jester Mode, wszystkie tutaj naklejki, wszystkie skrzynie z naklejkami, także myślę, że będzie i tak to w miarę spory wydatek. Gold case'ik tutaj się Delikatnie ukrył, później leci Howling Down Case. No i na sam koniec nasza wisienka na torcie jest to All Star Case. Także tutaj chyba możemy zmienić ilość graczy na 4 i damy sobie po prostu shared mode'a, żeby zaraz nie stracić tutaj całej kasy, aczkolwiek no i tak możemy wszystko stracić. Najważniejszą skrzynią będzie właśnie na samym końcu ten All Star Case. Jeśli nie wypadnie nic za ponad 1000 zł, no to jesteśmy, można powiedzieć szczerze, delikatnie mówiąc w pół... no wiecie gdzie. Dobra, skupmy się na bitwie. Tutaj pierwsza skrzynka poleciała tutaj, no i jakieś nie najlepsze, ale prawie najlepsze naklejki za 4 dychy, także no naprawdę bardzo mocno tutaj sypie. Nie ma się, myślę, że do czego doczepić. No i zaczynamy w końcu droższe skrzynki, także proszę cię csgoskins, to chociaż jedna tutaj, no kurde, ej, fajna ta naklejka, 268 zł, swag foliowana, która przyniesie nam w sumie nie tak dużą. Czekajcie, czekajcie. Kurde, no nie, no ja myślałem, że to jest Titan Katowice 2014, a to było Titan Katowice 2015, także no delikatnie mnie tutaj sprankował csgoskins, ale to nic. Mam nadzieję, że tutaj się odkujemy. Tutaj zobaczyłem jakąś ciekawą bitwę Fracture Case na Jester Mode. Tutaj mamy ponad 5, prawie 5,5% właśnie na special item za 14 tysięcy złotych. No i przelatuje na naszym polu ten special item. No ale i tak by on tutaj do nas nie wleciał, no bo jest to oczywiście underdog. No i wygrywamy kolejną bitwę. Wygrywamy kolejną bitwę, także lecimy prosto do celu. No i tym razem robimy sobie 100% na kosę, także będzie to po prostu bitwa 4 osoby, tryb shared mode, procentówki. No i spróbujemy sobie jak najwięcej procentówek wrzucić, czyli 4. To myślę, że to już jest 100% na kosę. Zobaczymy, czy nie trzeba tutaj nic dorzucić. Jeszcze może sobie dorzucimy szybko z Case Battle'a jakieś 200-300 zł. Dobra, 50 tysięcy 5-7 tutaj, także 200 zł dorzucone, tylko czy to coś zmieni? Chyba, kurde. Zabraknie nam, zabraknie nam, ale dobra, jeszcze raz tutaj wbijemy sobie, dodamy procentówkę, tylko że na 2%, na dwóch, przepraszam, na 2%, tak, dokładnie tak. Myślę, że na tych skrzynkach to nie ma zbytnio dużej różnicy, wiadomo, no lepiej jest mieć te 3% na tego M9 Bayoneta, ale no i tak tutaj wszystko jest to losowe, no i mamy pierwszą kostkę, pierwszy bajonet Autotroników Bota i Samu, no i jest druga kostka, także 100% na kosę wypaliło. Mamy już profit, także każda kolejna tutaj kostka będzie tylko na proficie. No i o to właśnie chodziło w tej bitwie, w tej metodzie.
No i trudno, trudno, kurczę, no szkoda, że tutaj nic więcej nam nie wypada i jednak ta dwuprocentówka dodana na sam koniec dodaje nam jeszcze jakieś 1700 zł zarobku. Także no elegancko, bardzo dobrze, że ją dodaliśmy. No i lecimy na kolejną bitwę, tym razem zmieniamy na standardowy tryb na dwie osoby. Przetestujemy sobie wszystkie skrzynki tutaj niebieskie na właśnie na ulepszeniu. Taką sobie bitewkę zrobimy no delikatną, delikatną na przepałkę za 300 zł. No i dorzucimy do tego sobie na sam koniec skrzynkę porcelanową. Myślę, że na dwie osoby będzie to idealna skrzynia. Tutaj każda jest w niebieskim kolorze, także no tak ładnie to dopasowane. No i Botrosso. Botrosso naszym przeciwnikiem. Oczywiście zapamiętajcie, żeby nie wybierać tutaj bota Isamu jako przeciwnika na trybie klasycznym, no bo no on najczęściej zdobywa jakieś przepotężne skiny, czy to jest tryb klasyczny, czy to jest underdog, także zapamiętajcie to sobie. No i możecie napisać, czy wy również macie takie spostrzeżenia grając na CSGO Skinsie. Dobra, skupmy się tutaj na bitwie. Chciałem powiedzieć, jeszcze tylko trzy skrzynie zostały do końca, ale wiadomo, no na samym końcu będzie najważniejsze, co tutaj trafimy. Jednym skinem, jednym 5-7 nadrobiliśmy to wszystko, co zdobył Botrosso, nawet go przebiliśmy dwoma skinami, także zajebiście. No i jeszcze mamy lepszą kostkę. Serio? Gut Knife jest ładniejszy niż Bowie Knife? Nie, no możecie napisać w komentarzu ogólnie, która kosa z tych dwóch jest ładniejsza, bo no tak szczerze, no to chyba bardziej podoba mi się ten Bowie Knife, ale tak patrzę, no to w sumie sam już troszeczkę zwątpiłem. Dobra, polecimy sobie na kolejną bitwę losową z Kokosem, także ziomuś tutaj jeszcze raz dodaje tego Fracture Case'a, no kurczę, no to ten chyba sam typek co wcześniej, no bo podobna jest tutaj bitwa, podobna skrzynia na Jester Mode, także chyba kiedyś dostał z niej po prostu coś dobrego, albo zobaczył, że ktoś tam z niej coś otrzymał, no i stara się iść w tym kierunku, ale no nie wyszło. Nie wyszło tym razem, nie wyszło poprzednim razem, może wyjdzie następnym, także powodzenia oczywiście Kokos, nie poddawaj się, mam nadzieję, że kiedyś spełnisz swoje marzenia, no i wygrasz tą bitwę, ale no nie będzie to w tym momencie, także pozdrawiam, mamy jeszcze 2200 zł, polecimy sobie tutaj na 15 skrzynek, wszystkie skrzynki ulepszone. Szkoda, że tylko tutaj na sam koniec pododawał po 3 razy na przykład AWP case'a albo Duck case'ika, ale i tak myślę, że tutaj będzie naprawdę spory zarobek. Myślę, że tutaj z 1500 zł wyciągniemy sobie lekką ręką, także zaczekajcie do końca. Tutaj George Fernatka, no i oczywiście potężny Bogusław Linda, także no myślę, że przeciwnicy są naprawdę no odpowiedni, tylko kurczę, no tutaj już nie są zadowoleni. Widzą, że Mieczyk zaczął wygrywać, no i już jakieś smutne miny pojawiły się na ich Twarzach, ja pierdzielę, Atheris Factory nie kosztuje 90 zł? To ta AWP kosztowała z 3-4 dychy maksymalnie, to nie jest, nie wiem jak to możliwe, ale no troszeczkę się ogólnie ceny ostatnio zmieniają, tych skinów jakoś idą w ogóle w górę. Zobaczyłem, że AK Lit Musio, które kiedyś rozdawałem za jakieś 80-90 zł, w tym momencie kosztuje ponad 1000 zł na Steamie, także kto otrzymał tego kałaszka z giveawaya, no to mam nadzieję, że go nie sprzedawał do samego końca. No może nie był on zbyt piękny, ale jego cena teraz jest no ponad dziesięciokrotnie wyższa. Tutaj kurczę, no ktoś płacze, George tutaj nas delikatnie goni, jest tylko 80 zł za nami, no i dogania nas tylko dwie dychy różnicy, ja pierdzielę, no i wygrywamy, chyba wygrywamy. Dokładnie tak, naprawdę bardzo nieduża różnica, no i 1500 zł wyciągnięte z tej bitwy, tak jak mówiłem, także teraz pora wbić po prostu na underdoga. Zmienimy sobie tryb, zmienimy sobie tutaj skrzynię na... W sumie nie, miałem otwierać Gemstone Case'a, a będzie zamiast tego Scarlet, no i Amethyst Case, także bitwa o 200 zł droższa, ale będą tutaj dwie szanse na jakąś epicką kosę właśnie z tych pięknych skrzynek, no i mamy rękawiczki za 2000 zł, także bardzo dziękuję tutaj mojemu przeciwnikowi, czy tam przeciwniczce. 3200 zł wpada tutaj na moje konto, także jeszcze, żeby fajnie zakończyć ten odcinek, myślę, że na sam koniec dodamy sobie bitwę na 3 osoby, polecimy ze skrzyneczkami za ponad stówkę, tak do 4, może 5 stówek. Dobra, taka bitewka myślę, że będzie odpowiednia na 7 osób. No i lecimy. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije, także let's go. Bot i samo oczywiście na swojej ulubionej pozycji trzeciej. No i bot Jolosław. Także nie znam tutaj jego, ale to nic. Zaraz się poznamy z jego pięknymi skinami, które przyniesie nam dzięki przegranej jego w tej bitwie oczywiście, no bo jest to underdog. No bardzo dobrze tutaj mu idzie. Ja pierdzielę, no jeden skin, no i już przegrywamy. Jeden skin wystarczy tutaj w sumie, żeby wszystko się pozmieniało, także musimy poczekać do samego końca z tymi osądami. Proszę cię, csgo Skins tutaj 2 razy 5-7, no boty samo wysuwa się na prowadzenie. No i ten famasik mu nawet w tym pomaga, ale może jakaś koska jeszcze na sam koniec, no jest koska, są rękawice, tylko co będzie droższe? No ja pierdzielę, Jolosław. Ja już myślałem, że to jest bitwa pomiędzy mną a botem i samu, no a wygrał jakiś ziomek, także no nie najlepiej, ale trudno. Mam nadzieję oczywiście, że wam się podobało, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, życzę wam miłego dnia, siemano.